Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy budować most tak, aby dostać się do wysp, które tutaj widzicie za mną. Lecz zanim przejdziemy do tego materiału, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Discorda, widzowie Pawła, oraz jeśli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić jakiegoś subika, ponieważ tak jak wiecie, w poniedziałek zaczynamy nową serię, która, tak jak myślę, no powinna wam się spodobać, więc jeżeli nie chcecie ominąć, to możecie zostawić subika, no i pierwszy link w opisie gadżety, ja już nie przeszkadzam. I co, gra nam każe przyjść tutaj, więc przychodzimy i co my mamy tutaj zrobić? A, tutaj możemy kupować sobie jakieś takie różne, że tak powiem, e, założone, a tam założone. I tutaj mam za tysiąc dolarów, tak jakby, wiecie, wygląd dla mostu, przynajmniej według mnie to tak wygląda. Tutaj możemy sobie kupić właśnie most, a w tym miejscu prędkość, wiecie co? Może sobie kupmy most na początku. E, dobra, e, nie dziękuję. I co ja mam teraz zrobić? A z tego co rozumiem, aha, ja w ten sposób zarabiam, że muszę tak jakby tutaj dojść i o to chodzi. Dobra, e, dziękuję. I tutaj mamy plus jeden most, tak? Tak, tutaj mamy plus jeden, więc możemy sobie kupić kolejną tutaj część mostu. E, sorry, jakbyście słyszeli jakiś hałas w tle, też tutaj informuję. E, dobra, kupmy sobie prędkość, bo dosłownie mój kot się pod moimi drzwiami bawi. Za co tutaj z góry przepraszam, bo ja tutaj zabawy mu nie chcę psuć. Ale mam taką nadzieję, że w sumie tego nie słychać. Tutaj mamy kupiono, potrzebu-, oj, przepraszam, potrzebuję tysiąc dolarów. Tutaj mogę sobie kupić kolejne części mostu. E, mam parę kupionych. A potem tutaj mamy plus pięć mostów i tak dalej. Kończąc aż na plus dziesięciu tysiącach mostów. No, nie ma co się oszukiwać, jest to dość sporo. Tutaj ta jakby część mostu, no tysiąc dolarów póki co. Myślę, że to się nie opłaca. Najpierw przydałoby się w ogóle jakąś sensowną kwotę zarabiać. Dobra, e, dziękuję. Kupmy sobie kolejną część mostu, tak jak tutaj nam gra każe, byle żebyśmy po prostu więcej zarabiali. E, dziękuję bardzo. A tutaj, e, dopiero tysiąc dolarów. Kupmy sobie jeszcze jedną część mostu. E, dobra, ja tutaj podziękuję. Nie chcę pakietu żadnego pieniędzy. Ja tutaj myślę, że jestem w stanie sobie po prostu poradzić bez pieniędzy. trzydzieści dwa tutaj na plus, trzydzieści pięć, czyli jeszcze jeden kawałek mostu. Dobra, za chwilkę w ogóle powinniśmy się dostać do kolejnej tutaj wyspy. Pytanie, czy są tutaj jakieś pety czy coś, bo tutaj w ogóle coś widzę. Czekajcie, co tutaj jest? Czy tutaj się nie da? To są jakieś randomowe elementy, chyba jakaś sekretna wiadomość w ogóle tu jest. Lód śliski, okej, to jest jakaś informacja z tego co rozumiem. Okej, warto wiedzieć. Szkoda, że żadnych zwierzaków tutaj nie ma, bo nie oszukujmy się, jakiś boost do pieniędzy tutaj by, no pomógł, nie ma co się oszukiwać. Dobra, Lecimy jeszcze dalej, by zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Wiecie, tutaj analogicznie to tak działa. Dobra, jeszcze ten kawałek mostu. Dobra. I no lecimy coraz dalej. Jestem ciekaw, co tutaj będzie. Być może tam są jakieś pety, bo tam w ogóle jakieś nowinki, że tak powiem, widzę. Więc wiecie, wiecie o co chodzi. Tutaj jestem zadowolony. O, mamy automatyczny bieg, ale nie, ja tutaj sobie wolę to zrobić po swojemu. Ok, mamy teraz trzysta dolarów. Tutaj plus pięć mostów za dwieście trzydzieści pięć możemy kupić. E, I oczywiście jakaś oferta za Robuxy, ale to podziękuję. E, dobra, mamy dość sporo kupione, więc teraz zbieramy na plus dziesięć do prędkości, bo będziemy dwukrotnie szybciej niż teraz chodzić i dzięki temu będziemy w stanie po prostu szybciej zarabiać. Wiecie, o co chodzi. Więc jak dla mnie jest to całkiem po prostu sensowna decyzja, jeżeli dokonam zakupu. Dobra, dziękuję bardzo. Biegniemy sobie jeszcze dalej. czterysta dolarów z tysiąca, które potrzebujemy, w sensie których, jakie które, Panie Boże, których potrzebujemy do zakupu tutaj plus dziesięć procent do speeda, czy nie, e, przepraszam, dziesięciokrotny, a nie, rzeczywiście plus dziesięć do speeda, to za pierwszym razem miałem rację. Plus pięć do prędkości, tutaj mamy statystyki, pieniądze rosną offline, okej. Dobra informacja, warto wiedzieć, czyli jak nie gram w grę, to też zarabiam. Mamy osiemnaście mostów, ale to póki co nie potrzebuję, zejdźmy sobie. Następna, następny boost do prędkości kosztuje dwadzieścia i to za dziesięć tysięcy, no dosyć drogo, no. Póki co nie odczuwam jakoś specjalnie większej prędkości, ale być może tutaj, a no właśnie, tu się powiększa, rzeczywiście. Jestem teraz dosyć szybki, w sensie nie dosyć, tylko wiecie, dosyć szybciej się poruszam, w sensie jest to zauważalne, jeżeli chodzi o to. E, możemy sobie kupić tutaj plus pięć mostów i oczywiście jakaś oferta za Robuxy, której nie chcemy. Mogę to kupić, tak by nie dostać tej oferty za Robuxy. Dziękuję. Tutaj potem e, plus dwadzieścia pięć mostów, dwa tysiące dolarów. No, troszeczkę drogo, nie ma co się oszukiwać, ale myślę, że no, w niedługą chwilę po prostu będziemy takie kwoty zarabiać. Już dostajemy plus trzysta dolarów przez jedno przebiegnięcie przez most, ale no nie ma co się oszukiwać, no jakoś specjalnie szybcy nie jesteśmy. Gdybyśmy byli szybsi, ale by było super wtedy, że tak powiem, byśmy zarabiali tak efektywnie. Dobra, możemy sobie wejść na to i zejść. Jeszcze raz, ok. I teraz zarabiamy plus ile? Plus sześćset dolarów, jak dla mnie dobra ilość, ale szczerze powiedziawszy jeszcze za mała. Tak minimum plus tysiąc chciałbym zarobić, by kupić sobie no, w szybkim czasie dodatkowego speeda, wiecie o co chodzi, by tutaj troszeczkę szybciej zarabiać. Tutaj mamy w ogóle, a jakieś Okej, e, upgrade'y, przepraszam, za Robuxy, e, Game Pass, jakie upgrade'y, co ja mówię. Dobra, kupmy sobie to, to, okej, i teraz mamy plus dziesięć mostów, plus piętnaście do prędkości, o dziwo. Aha, bo to dodaje, ja myślałem, że mi się zmieni z jakby pięciu na dziesięć, a to jednak dodaje, więc w sumie bardzo dobrze. I udało się, dostajemy plus tysiąc za każde przebiegnięcie, więc no dosyć ciężko, bo musimy, tak jak wiecie, dostać się aż tam dziesięć razy, więc no dosyć niebezpiecznie, ale tutaj za chwilkę jakieś upgrade'y pewnie będą na tej pierwszej wysepce. Zobaczymy w sumie, czy w ogóle się tam dostanę. Bo mamy odrodzenia, to ja o tym nie wiedziałem, pięćdziesiąt tysięcy i razy półtora pieniędzy. Szczerze powiedziawszy, póki co raczej nie planuję robić odrodzenia, bym chciał w ogóle jak najdalej dojść. Tutaj mamy tylko trzy Robuxy plus osiem prędkości. No jakbym miał trzy Robuxy, to bym raczej kupił, ale póki co Robuxów nie mam. Jakby say what? Dobra, wróciłem, zdziwiłem się w ogóle, o co chodzi, czemu nie mogłem wrócić. I tutaj mój kot w ogóle pod tymi drzwiami, panie, Kizia mizia to normalnie się poczuwa. Tam są w ogóle jakieś kolejne upgrade'y, widzę. Mam nadzieję, że no, będą one jakoś boostować moje statystyki, być może pieniądze. Czterokrotne nagrody, a to jest za pieniądze? Co to było? W sensie to było chyba te Robloxowe, kurde. Mogłem szczerze powiedziawszy kupić, a to jest za Robuxy, okej, myślałem, że też za gotówkę będę mógł kupić. Tutaj mamy sklep, tylko że to jest sklep, no właśnie, za Robuxy. Nic tutaj za tą walutę, którą aktualnie zarabiamy, nie kupimy. A szkoda, a można by było, szczerze powiedziawszy, coś tutaj kupić. A nie no, nie chcę wydawać póki co na jakieś takie boosty, jak dla mnie to jest niepotrzebne. Dobra, i możemy sobie kupić coś takiego. Halo? No właśnie, teraz mam plus trzydzieści pięć procent speeda i potem piętnaście tysięcy następny upgrade, ale zanim to sobie kupimy jeszcze pięć mostów razy jeden. I oczywiście musi tutaj się jakiś Game Pass włączyć. O, i patrzcie to, teraz, szczerze powiedziawszy, to biegnę szybko. Tak to może być, a nie, dobra. Teraz to będziemy zarabiać. Kupujemy sobie plus pięć mostów, plus jeden most, jeszcze jeden i jeszcze jeden. Niech będzie. Jak zwykle musi się to pojawić, nie? Te gry, kurczę, tak na te Robuxy naciągają, że dosłownie na milisekundę dłużej zostanę na tym przycisku, to już chcą, żebym sobie gotówkę dokupił. Szczerze powiedziawszy, nie, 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 ja tutaj jestem uczciwym graczem, będę się próbował rozwijać tak jak inni. Co to jest? Jakaś taka droga mleczna. W sensie, no tak to wygląda, jak taka galaktyka. Być może to jest jakiś drugi świat. W sumie fajnie by było. Mm.
Dobra, przechodzimy tutaj, muszę sprawdzić dosłownie tylko jedną rzecz. Dobra, w porządku, możemy sobie kupić e, plus dwadzieścia pięć mostów, ok, i stać mnie na plus jeden, ale wolę tego nie robić. I co? Mogę już w ten sposób dojść tutaj. Czekajcie, bo mosty się budują. Pytanie, czy się dobuduje do tej wysepki. Dobra, dobudował się most. Jeszcze kawałek tam do przodu, ej, that's good. Pytanie, co my tutaj mamy? Plus czterdzieści pięć procent prędkości, a to są boosty, to ja podziękuję, szczerze powiedziawszy. Coś tutaj ciekawego jeszcze jest? Nie, no tutaj mamy wysepkę. Dobra, szczerze powiedziawszy, nic ciekawego tutaj nie ma. A szkoda, bo spodziewałem się, że coś ciekawego dostaniemy. Ale być może po prostu nie jest mi pisane. Dostać jakichś petów albo czegokolwiek. Dobra, nazbierajmy sobie te piętnaście tysięcy e, pieniędzy, abyśmy, wiecie o co chodzi, byśmy mogli sobie e, kupić większego speeda. Potem być może jakiś wygląd kupimy do mostu za dziesięć tysięcy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale raczej to jeszcze w tym odcinku zrobimy. W ogóle dajcie znać, czy czekacie na tą nową serię, bo ja naprawdę czekam, bo ja mam tyle pomysłów odnośnie tej serii. Naprawdę to tak genialnie może wyglądać. W sensie ogólnie nagrywanie z tego, ja mam tyle pomysłów na odcinki, na montaż, na wszystko, więc no szczerze powiedziawszy nie mogę się tego do-, doczekać. Dobra, jeszcze raz musimy dobiec do końca, abyś mieć po prostu wystarczającą ilość pieniędzy na zakup tutaj, e, tego boosta prędkości. Będziemy mieli kolejne plus trzydzieści, czyli według mojej matematyki plus trzydzieści pięć. Dobra, i szybko schodzimy, dokładnie tak, plus, e, sześćdziesiąt pięć teraz mamy dzięki temu zakupowi i potem najbardziej szczerze powiedziawszy się opłaca. No może spróbujemy sobie rzeczywiście tutaj kupić za tysiąc ten lepszy most. Ej, ja go mogę za tysiąc kupić. To przecież we chwi-, we chwilę nazbieram. Dobra, patrzcie to, jakiego ja mam teraz speeda, ej. Ten speed mi się podoba, szczerze powiedziawszy. Taki szybki ja mogę być. Tak szybko mogę do celu dotrzeć. Dobra. O, plus dziesięć procent mówicie? Okej. To to działa tak jakby takie alapety e, założono. I teraz mój most wygląda tak bardziej gamingowo, co mi się podoba. Tutaj kolejny jest za dziesięć tysięcy. To być może jeszcze go kupimy w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, jak tutaj ogólnie wyjdzie to w praktyce, czy zdążymy, czy nam wystarczy czasu. Patrzcie, to w ogóle teraz zapierdzielam i jestem ciekaw, czy, do czego ja dostaję boosta? Najprawdopodobniej do pieniędzy. No tak, tak, tak. Bo widzę, że teraz dużo więcej zarabiam. Halu! Jakby, o, dziękować i możemy sobie kupić plus dwadzieścia pięć mostów. Jezus, no ja nie dziękuję, nie dziękuję. I potem myślę, że sobie kupimy speeda jakiegoś, chociaż wiecie co?
Chociaż nie, chociaż ja bym jeszcze troszeczkę mosty poulepszał, potem speeda i kupił kolejny wygląd dla naszego mostu. A potem myślę, że już będziemy mogli sobie na spokojnie zakończyć ten tutaj, no dosyć ciekawy odcinek, szczerze powiedziawszy. E, nie wiem, czy kojarzycie takie gry, że się tak jakby biegnie coraz dalej, e, to mi się właśnie e, z takimi grami aktualnie ta gra kojarzy. E, co tutaj mamy? Max. Plus pięćdziesiąt jeden z tego co widzę. E, tutaj, szczerze powiedziawszy, najbardziej opłacalne no mosty będą. Kupmy sobie to. E, plus pięćdziesiąt jeden mostów, dziękuję bardzo. Być może już będę mógł dostać się do tej lawowej krainy. Według mnie byłoby to całkiem ciekawe, bo szczerze powiedziawszy zastanawiam się, co tam może być. Nie no, dosłownie tak blisko tej krainy będziemy. W sumie widzę, że też tam nic nie ma, tam są ogólnie jakieś boosty, tak jak ostatnio. To mm, szczerze powiedziawszy podziękuję. Kupmy sobie właśnie plus trzydzieści mostów, to już się dostaniemy tam. I teraz zbieramy sobie dwadzieścia pięć tysięcy na lepszego speeda, a następnie na kolejny wygląd naszego mostu. Chociaż wiecie co? Najpierw zrobimy ten wygląd, bo jak teraz przebiegniemy, to będzie nas ogólnie stać na zakup lepszego wyglądu, który powinien nam wzmocnić, e, zastrzyk gotówki, więc sobie to zrobimy. Ok, plus piętnaście tysięcy dolarów i możemy sobie kupić lepszy wygląd, który daje plus dwadzieścia pięć procent do zarabiania. Potem mamy tutaj taki szklany, lawowy, tęczowy, taki galaxy. Tutaj taki jakby, hmm, jakiś taki skrz-, takie skrzydło anioła i no sześćdziesiąt siedem podejrzane. Dobra, kupmy sobie to. I teraz patrzcie w ogóle, jak nasz most gamingowo wygląda, ej. Szczerze powiedziawszy, ładnie to wygląda. Nie dość, że on się klimatem wpasowuje do tej wyspy, to on wygląda jak z takiego typowego horroru, taki już, w sensie może nie horroru, tylko tak jakby po prostu matka natura przejęła świat. Że tak jakby on porośnięty jest. Wiecie, o co mi tutaj chodzi. Ile jeszcze? dwadzieścia pięć tysięcy. No to teraz nie dość, że sobie kupimy tutaj kolejny, e, kolejnego boosta do speeda, to jeszcze sobie mosty jakieś kupimy. A być może zdążymy sobie kupić jeszcze jeden wygląd dla mostu. Chociaż tutaj po zakupie tego i przetestowaniu kolejnego speeda sprawdzimy, jak się prezentuje tutaj nagranie, czy już przypadkiem by się powoli nie przydało kończyć odcinka. Okej, pięćdziesiąt osiem tysięcy, ja tam jestem szczęśliwy. Dobra, dziękuję bardzo i stać mnie. O, będzie mnie stać bardzo szybko, to sobie zaraz kupimy tutaj. O, patrzcie to, jak my teraz zapierdzielamy. Dobra, to na luzie będziemy w stanie sobie we chwilę zarobić na lepszy most, więc dosłownie dajcie mi chwilę, bo dwa razy trzeba tutaj przebiec, jeżeli się nie mylę, a nie raz. Raz wystarczyło tylko. Czy ja naprawdę utknąłem pod mapą?
Dobra, muszę się zresetować. Dobra, odrodzenie, respawn. I możemy teraz przyjść tutaj i zakupić ten szklany most, który daje plus pięćdziesiąt procent boosta. E, I co? Możemy go sobie przetestować. Speeda mamy kupionego. I co? Kupimy sobie jakieś tutaj dodatkowe plus sześć mostów. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Ile jestem w stanie zarobić z tego tutaj mostu. Nie dość, że on bardzo ładnie wygląda, to jeszcze najprawdopodobniej duży mnożnik nam da. Poprzednim razem mogliśmy zarabiać dziewiętnaście tysięcy, teraz dwadzieścia cztery tysiące. No nie ma co się oszukiwać, fajna ilość, nawet bardzo fajna. Kupimy sobie plus pięćdziesiąt trzy mosty, ale to nie przetestujemy już ich dzisiaj. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, jeżeli oczywiście Wam się spodobał. Oraz jeżeli nie chcecie omijać tej tutaj nowej serii nadchodzącej. No i pierwszy link w opisie, gadżety, pamiętajcie, ja już nie przeszkadzam. I co? Widzimy się w następnym odcinku, mam taką nadzieję. Nara.